Witajcie moi drodzy w nowym odcinku z naszej serii Mount & Blade Warband King Viking Conquest Reforged Edition. Edycja rozszerzona. Otóż udało mi się znaleźć jakieś polskie tłumaczenie tej gry. Dziwię się, że Steam miał na to wylane i nie chciało mu się dodać możliwości polskiego ustawienia języka, ale no cóż, nie będę ich winił. Usunę sobie na przykład wcześniejszą grę, jaką mam. Kampania Holland, tak. Jesteśmy w IX wieku, dawno temu już zgasły świata Rzymu, pochłonięte przez przypływ nowych czasów. Jeszcze kilka stuleci pozostało do złotego wieku rycerzy i księżniczek, którzy dopiero nadejdą. To brutalna, mroczna i bezwzględna era barbarzyńskich sił oraz przetrwania, gdzie ludzie co noc idą spać, modląc się, by ujrzeć nowy dzień. To era wikingów, irlandzkich klanów, wzrostu potęgi Wessexu oraz pojawienia się Królestwa Alby. Wszystko to czeka na ciebie. Dobra. Weźmiemy sobie może, nie wiem, V. Weźmiemy sobie może rzemieślnik. Sztuki walki. Myśliwy. Kontynuuj. No, idziemy sobie do charyzmy, walniemy z 2 punkty. No i weźmiemy sobie jeden do siły i no 2 do siły nawet. Nie wiem. Dlaczego jebiemy sobie 2 do siły? Okej. No, słuchajcie. Weźmiemy sobie może jeden do tego. I logistyka. Okej. Okej. O, tak, search. Dwa. Gotowy. Losuj, losuj, losuj. Nie zmienię, póki nie będzie w miarę normalna ta postać. Czy są jakieś inne oczy lepsze? To jest chujowa, chujowa. Nie ma jakichś lepszych oczu.
Dobra, zostawimy takie. Nie możesz zasnąć, słyszysz ciągły trzask kadłuba łodzi, czujesz słoną woń morza i powiew wiatru pieszczący twoją twarz, ale twoje oczy są zamknięte i nie chcą się otworzyć, a twój umysł wciąż pogrążony jest w marzeniach, wspominając inne czasy, minione życie, które wydaje się teraz tak bardzo odległe, które z każdym kolejnym dniem pamiętasz coraz mniej, mimo że nie minęło wcale aż tak wiele miesięcy od czasu, gdy ruszyliście w drogę. Teraz przyszłość jest niepewna, twoja podróż doprowadziła cię do Morza Fryzyjskiego, w nadziei, że znajdziesz tu wieści o starym człowieku czarowniku, który potrafi wyleczyć wszystkie choroby. Chodzi o twoją matkę, jest chora i dla niej zostawiłeś ze sobą wszystko. Świat, który znałeś jak grzbiet własnej dłoni, zapłaciłeś brzuchatemu kupcowi za przeprawę tą łodzią z północy. Jest powolna i niezdarna, ale kapitan obiecał zabrać cię do odległej części Fryzji, gdzie ponoć mieszka czarownik. Twoja matka podróżuje z tobą, nikt inny do ciebie nie dołączył. Jej choroba postępuje i są dni, kiedy już wcale się nie rozpoznaje. Choć znów kiedy indziej wydaje się być zupełnie zdrowa, każdego ranka budzisz się nie wiedząc, jaki to będzie dzień. Czy będziesz w stanie normalnie z nią rozmawiać, czy też będziesz musiał przywieźć ją do palnika, aby nie wpadła na burtę. Musisz się obudzić. Czy twoje oczy się temu sprzeciwiają, a twój umysł płonie od gorączki. Jeszcze tylko jeden mały wysiłek. Twoje powieki w końcu cię posłuchały. Wesłuchała Algamestry. Dobrze cię dzisiaj widzieć. Rzucałeś się strasznie bo w czasie snu. Moje męża myśleli, że dręczy cię jakiś duch. Gdzie jestem? Co to za miejsce? Niedobrze, nic nie pamiętasz, nazywam się... No bo nie widzę tego. Jestem kapitanem tego okrętu, Potęga Wodana. Wszedłeś z nami na pokład we Fryzji. Kilka tygodni temu sporo nam płacąc, byśmy cię zabrali. Nie znam szczegółów, ale wiem, że niepokoisz swoją matkę. Jest chora i chciała jej do uzdrowiciela niezwykłych umiejętności leczniczych we fryzjerskim porcie, do którego zmierzamy. Dzięki, ale już się nie powinniśmy postawić żagli. Okręt stoi, co się dzieje? Dlaczego się zatrzymaliśmy? Daliśmy wraki na wpół zatopionych statków, że niedawno była tu bitwa. Moi ludzie sprawdzają sytuację, szukają ocalałych. Biedacy nie mieli szans przeciwko okrętom wikingów. Wkrótce znów ruszymy. Spokojnie, że twoje bo do tego, że będzie w pełni warte. Wątpię, żeby uszło jego oczy. Jest nadal na tym na naszym, co chciałbyś mi się zatrzymać, czyż nie? Takie jest prawo morza, zwłaszcza tego morza. Porozmawiam później, dobrze, muszę wydać rozkazy swoim ludziom, okej. Dobra, to oleję, bo to ja już to widziałem. Wiem, co trzeba zrobić i porozmawiam z matką. Postwarzałaś kilka lat od rozpoczęcia choroby. Wątła. Pięknie wygląda kobieta, a ty jeszcze... Aby miałeś złamać. Gdyby ją dotknęła, to nie jest kobieta, którą znałeś. Jak jest tak, jakby wątłym wspomnieniem dawnej siebie, choć nadal jest to twoja matka. Mój syn, ależ piękny dzień, to może jest taki jasny. Naprawdę szkoda, że wszystkie te wraki tak psują ten widok. Moje dziecko, a twoja matka, czy ja? Albo mieliśmy się nie pamiętać.
Okej, wiem, teraz trzeba porozmawiać sobie z weteranem. A to z chyba Bobem trzeba porozmawiać, tak? Pamiętam, że Bobem chyba trzeba porozmawiać. Tu chyba z tym Bobem trzeba porozmawiać. Bodo, tak. Przeszedłem więc mówiąc przez sen. Nie chciałem, by mnie dręczyły takie koszmary. Że był to tylko głupi koszmar. Zgadzam społeczeństwo, że pamiętasz własny słów. Po przebudzeniu. Cóż, dobrze widzę, że nic nie jest przecież. Bo pozyskałem królestwie znalezione północy zwanych przez Rzymian Hiszpanią. Dobrze się poznaliśmy przez... Pracy szkoda, że wkrótce ruszymy w twoje strony. Jeśli kiedyś jeszcze spotkamy się, będziesz potrzebował mojej pomocy, bez wahania ci jej udzielę. Mi się wydaje, że znajdę gdzieś Bodo, wiecie? Bo, ale ja wam nie powiem, bo szkoda marnować, szkoda wam psuć niespodzianki, jaka będzie później. Dobra, wiecie co, ominę tą walkę, bo dobrze wszyscy wiecie, że ja jestem gościem, który walczył, tak dostał w pierdol dawno. O, teraz Jezu, gdybym tylko miał tą pałkę. Dostałem jakiś jebany... No, nieważne. Tak, wiem, atakowali. Niestety, ja mógłbym jednego zabić. Niestety, bądźmy sobie szczerzy. Bądźmy sobie szczerzy.